Dzień dobry, strzelce. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Cieszę się, że jestem z Wami. Przychodzę do Was z czytaniem na sierpień. Jakie energie będą towarzyszyły strzelcom w miesiącu sierpniu. To jest astrologicznie bardzo intensywny czas. Jeszcze jesteśmy pod wpływem pełni, która zaczęła się 1 sierpnia. Dzisiaj jeszcze bardzo intensywnie odczuwamy tą pełnię Księżyca w Wodniku, więc uwaga na słowa, na myśli, na emocje. Możemy być zbyt emocjonalni, możemy reagować nieadekwatnie do sytuacji, zbyt nadmiarowo. Rozumiecie? Ta pełnia jest trudna emocjonalnie, możemy się zmagać z poczuciem pustki, z poczuciem samotności, z poczuciem takiego niespełnienia emocjonalnego albo jakichś pretensji czy rozczarowań emocjonalnych w stosunku do innych osób, nie tylko do osób romantycznych. To mogą być żale do przyjaciół, do rodziców, do Pana Boga, że mamy tak, jak mamy w życiu. Także jeżeli będziecie mieć takie chwile ciężkie, to pomyślcie sobie, że to minie. Zaraz będzie czas, 8 sierpnia jest karta, Boże, nie karta, tylko brama lwa, z kartą siły zresztą związana. I 30 czerwca, Boże, sierpnia, co ja, dlaczego czerwca? Chciałabym, żeby wrócił czerwiec, bo lato się kończy. <laughs> 30 sierpnia jeszcze jest kolejna pełnia, po międzyczasie nów. Dużo się dzieje, jeszcze planety ułożyły się w tak zwany palec Boży, więc ten miesiąc jest takim miesiącem naprawdę dynamicznym, a astrologicznie, a ma to na nas ogromny wpływ, więc uważajcie na emocje, uważajcie na emocje, żeby nie powiedzieć o dwa zdania za dużo, czy o trzy słowa za dużo, bądź za mało i potem będziecie mieć pretensje do siebie. Dobry czas jeszcze na robienie rytuałów miłosnych, na manifestowanie o miłość. Tylko zaznaczam, pamiętajcie, manifestujcie miłość spełnioną, bo samo zawezwanie miłości, żeby przyszła do naszego życia, może się tak zmaterializować i zamanifestować, że przyjdzie, ale zakochacie się w kimś no, niespełniono, nieszczęśliwie, bo ta druga osoba na przykład nie będzie Was pragnęła. Także uważajmy, o co prosimy. I z takim, z czym? Z taką pokorą i nadzieją na to, że będzie bosko. To co, strzelce? Zaczynamy. Energię dla strzelca w sierpniu 2023.
Tak. Pamiętajcie, czytania są ogólne, nie z każdym będą rezonowały. Weź to, co Cię interesuje, a to, co nie, to zostaw. Proszę o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie, bo to podbija po prostu algorytmy YouTube'owe i będę widzialna na kanale. Mówcie, że taki kanał istnieje, żebym się mogła rozwijać. I pamiętajcie, że czytania są dla Was robione w imię najwyższego Waszego dobra i z intencją, niech to będzie inspiracja dla Was. To jest tak zwana informacja z innej przestrzeni. Zaczynamy. Co w pracy, w finansach dla Strzelca na sierpień? Siódemka pentakli. Co w emocjach, uczuciach? Paź pentakli. Strzelce, jakie będziecie twardo chodzić po ziemi. Co nieoczekiwane, niespodziewane? Dziesiątka kielichów. Te strzelce, które jedziecie jeszcze na urlop, jaki będziecie mieć urlop w sierpniu? Ósemka pentakli. Same pentakle. Wasza postawa i nastawienie. As miecz. W związku z tym, co robić? O, piątka pentakli jako rada. No, ciekawe. A co zostawić, czym się nie zajmować? Dziesiątka buław. No, ci, którzy jedziecie na urlop, to jedźcie. Potrzebujecie odpoczynku. Jesteście zmęczeni. I karta na miesiąc dla strzelców to dwójka kielichów. O, jak fajnie. Pierwszy raz w czytaniach się pokazała dwójka kielichów. W końcu. I głupiec. Tak jak mówiłam, na niebie się dużo dzieje i te wszystkie czytania, jesteście kolejnym znakiem zodiaku, dla którego robię czytania, to tak właśnie chęć zmiany, chęć i te emocje i takie trochę rozedrganie, bym powiedziała. Natomiast wy, strzelce, zacznijmy od pracy. Siódemka pentakli. W pracy wykazujecie pewną taką stałość i zorganizowanie i pracę. Robicie według rutyny, tak jak to należy być, powinno być zrobione. Nie angażujecie się jakoś w tym sierpniu emocjonalnie w tą pracę, tylko tyle, ile trzeba, oczekując określonych efektów tego waszego pracowania. Czyli na przykład część z Was może czekać na jakąś premię.
od swojego szefa. I czy ta premia będzie? Tak, może przyjść. Zasłużyliście na tą premię. Część czeka <laughs> na wynagrodzenie również, ale część też uważa, że powinna być w tej pracy i w miesiącu sierpniu się tak może zdarzyć, że będziecie przez swoich zwierzchników dostrzeżeni, że swoje obowiązki wypełniacie dobrze, możecie mieć coś w rodzaju pochwały, możecie mieć coś w rodzaju takiej fajnej rozmowy pod tytułem fajnie, że z nami pracujesz, jesteśmy zadowoleni z Twojej pracy, będzie to rokowało na dalszą współpracę i pracę. Także tutaj dosyć spokojny czas, nie taki nerwowy, nie dynamiczny. Wy możecie się zastanawiać w asie mieczy, jak właśnie taką, możecie wykorzystać to, że na przykład będziecie rozmawiać z szefem po to, żeby pokazać, ile żeście zrobili do tej pory, jak jesteście zaangażowani w swoją pracę i że oczekujecie gratyfikacji, że oczekujecie nie tylko pochwały słownej, tak pokierujcie rozmową, że nie tylko pochwały słownej, ale również gratyfikacji finansowej. Jakąś premię. Nie, to może być naprawdę, to nie chodzi o to, żebyście nagle dostali jakąś zawrotną kwotę, ale żebyście się nie bali porozmawiać o tym, że zasłużyliście na taką pochwałę w postaci finansowej, tak? I tu tak prowadźcie rozmowę, żeby uzyskać z szefem to, na czym Wam bardzo zależy. Jeżeli chcecie zmienić stanowisko pracy, też dobry moment, że przecież tutaj jestem lojalna dla firmy, tyle zrobiłam, tyle włożyłam swojej wiedzy i energii, ale chcę robić na przykład coś tam innego, na innym stanowisku pracy i też nie bójcie się o to poprosić. To jest okej. Jakoś tak inaczej stoi ta kamera. Tak? Jeśli chodzi o finanse, będziecie mieć pełną kontrolę nad finansami w sierpniu, a nawet ja myślę, że będziecie się zastanawiać, że macie zgromadzoną jakąś górkę na koncie, jakieś oszczędności i możecie się zastanawiać w tej chwili, w sierpniu, na co wydać te oszczędności. Czy je zostawić w banku, czy zmienić lokatę na inne oprocentowanie, czy niektórzy z Was się będą przymierzali do być może wzięcia kredytu, czy zakupu mieszkania, domu, działki, samochodu, czegoś takiego, czegoś i będziecie dokładnie określali, jaką macie górkę i ile jeszcze trzeba będzie dołożyć. Ci, którzy na przykład jedziecie na urlop, to To będziecie właśnie czerpali z tej górki lub już macie zapłacony ten urlop, zaliczki są poopłacone, to to wzięliście te pieniądze z tego, co zaoszczędziliście. I w ogóle będziecie się też w sierpniu zastanawiać jeszcze część z Was nad tym, co mogę zrobić, żeby móc zaoszczędzić więcej pieniędzy. Więc to jest chyba okej. I czy Wam się uda, czy Wy znajdziecie sposób? Tak, w asie mieczy jest taka możliwość, że znajdziecie sposób na to, żeby albo pomnażać Wasze zasoby finansowe, albo jak jeszcze więcej odkładać, albo będziecie odkładać na jakiś cel. I w sierpniu zacznie się ten proces. Bardzo fajna, bardzo fajna sytuacja. Co Was może zaskoczyć w miesiącu sierpniu, Strzelce, to, że będziecie fajnie spędzać czas ze swoją rodziną. I tą dalszą, i tą bliższą, że te wszystkie ciocie, wujki i inni kuzyni wcale nie są tacy straszni, że gdzieś tam będziecie się dobrze bawić, a jeżeli macie własną rodzinę i własne dzieci, to odkryjecie taką wartość spędzania czasu z własnymi dziećmi. Chyba że jeżeli jedziecie na urlop, to właśnie będziecie poświęcać więcej czasu i uwagi swoim najbliższym, z tymi, z którymi jedziecie na urlop. To może być wasza rodzina, ale też to mogą być przyjaciele, których traktujecie jak rodzinę. Też w dziesiątce kielichów jest taki czas, słuchajcie, będziecie zadowoleni. I to będzie dla Was takie trochę odkrywcze, że tak, nie wiem, będziecie oglądać jakiś film wieczorem, albo pójdziecie na spacer, albo gdzieś pojedziecie sobie na wycieczkę i tak nagle powiecie sobie, poczujecie to. Jest dobrze, jestem zadowolony, jestem uradowany. Strzelce to jest też w ogóle, wy jesteście z natury, też ognista energia, więc szukacie bardziej pozytywów w waszym życiu, a nie czarnowictwa, więc to będzie dla Was takie fajne ładowanie Waszych baterii życiowych na to, że w sumie nie macie tak źle w tym życiu i w sumie to jest okej. I czy ten, na przykład ci, co jesteście w parach, to uznacie, ten partner, no może nie jest to, <laughs> ale całkiem fajny facet, albo całkiem fajna kobitka i właściwie to się z nim rozumiem i spędzam z nim fajnie czas i jak on jest, to jestem zadowolona. Jestem zadowolony. Więc to jest dobre poczucie. Pielęgnujcie to. Bo zwłaszcza w tej karcie, co robić.
Może Was złapać i przy tych pieniądzach, że macie mało. Ale zauważcie, że coś macie. Nie macie pustego konta. Nie jesteście bankrutami. Nawet jeżeli spłacacie jakiś kredyt, nawet jeżeli macie jakieś zadłużenia, to jesteście w stanie to spłacać. I przy tej dziesiątce kielichów karty Wam mówią, skup się na tym, co u Ciebie działa. I w kwestii finansowej, i w kwestii życiowej. Może masz gdzie mieszkać na przykład. To jest cholerny sukces, drogi strzelcu, posiadać mieszkanie. A jeżeli wynajmujesz mieszkanie, to przy siódemce pentakli będziesz się zastanawiał, jakie mam możliwości, żeby właśnie kupić sobie mieszkanie. I te możliwości wcale nie będą takie znikome. Nie. Więc drogi strzelcu, namawiam na to, żeby szukać w sierpniu pozytywów, zarówno finansowych, jak i rodzinnych i towarzyskich również. Okay? I jest ogromna szansa, że takie pozytywy znajdziesz. Bo jak się skupisz na negatywach, czyli co ci w życiu nie wyszło, że masz taki, a nie inną liczbę pieniędzy na koncie, a że masz takie małe mieszkania, a chciałbyś mieć większe, to i w ogóle jest do dupy, to wtedy też ci to wyjdzie bardzo dobrze. I sobie po prostu na własne życzenie zrobisz beznadziejny miesiąc. Nie. Skupiaj się na tym, pracuj jeszcze z poczuciem wdzięczności, że mam pracę, że mam gdzie mieszkać, że mam wygodne łóżko, może masz wygodne łóżko, że mam ciepłą wodę, że żyję w pokoju. W pokoju w sensie bez wojny. I tak dalej, i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. Jak zaczniemy szukać, za co moglibyśmy być wdzięczni, to uwierzcie mi, po prostu lista w zasadzie nie ma końca. Jest bardzo, bardzo długa. Wystarczy chcieć, tak? Wy strzelce jesteście, tak jak mówiłam, pogodne z natury, więc sądzę, że przyjdzie Wam to z łatwością. Tylko żebyście o tym wiedziały i skupcie się na tym, dobra? Strzelce, które jadą na urlop. Mówiłam o, w ogóle ten miesiąc, sierpień dla strzelców będzie taki, będziesz rozważał, strzelcu, różne aspekty swojego życia pod kątem finansów. I na tych wakacjach może być tak, że faktycznie będziesz przeliczał każdą złotówkę, to znaczy obracał w dłoni, zanim ją wydasz i będziesz miał takie wakacje pod tytułem nie wydaję bezsensownie pieniędzy, czyli nie jem piątego gofra z bitą śmietaną, tak? Albo Raz sobie pójdziemy na rybkę, jeżeli jestem nad morzem, a potem na przykład gotuję sam. Czy śniadania i kolację robimy sobie sami. Albo przeznaczacie daną kwotę na urlop i w tej kwocie się po prostu mieścicie, drogie strzelce, i to jest fantastyczne, że tak będziecie fajnie zarządzać swoimi pieniędzmi, że nie przekroczycie budżetu, jeżeli jedziecie na urlop. Oprócz tego możecie troszeczkę się nudzić na tym urlopie. Zadbajcie o to, żeby sobie szukać jakichś rozrywek fajnych, które Was wprowadzą w dobry nastrój. Ale to musicie sami wygenerować i wyszukać w asie mieczy coś, co by Wam ten urlop ubarwiło, nie wiem, jakiś przelot balonem, albo przejazd pociągiem takim turystycznym, śmiesznym, albo no cokolwiek to będzie, czy jakaś wycieczka w trakcie urlopu, czy pojeździć konno. Coś, co by Was wyciągnęło z takiego poczucia, zresztą pogody ma nie być, no chyba że jedziecie w ciepłe, że leżenie tylko i wyłącznie na plaży i grzanie się w słońcu jest po prostu nudą. I możecie się poczuć tym znużeni, jeżeli jedziesz za granicę, nie wiem, all inclusive do Egiptu czy Turcji, to tam leżenie na plaży i podpływanie do <laughs> drink baru i w basenie i tyle. I w którymś momencie poczujesz w ósmym, w siódmym dniu, że uff, jak fajnie, że wracamy do domu. Natomiast urlop będzie udany i finansowo to ogarniesz, strzelcu, więc naprawdę będziesz miał dobre nastawienie w dwójce kielichów. Jeżeli jedziesz w parze, przejdźmy płynnie. Tu mamy pazia pentakli. No to w parze też będziecie wspólnie razem uzgodnicie, ile możecie na ten urlop wydać i na co wydać te pieniądze, nie tylko na noclegi, tylko w sensie jakie atrakcje jeszcze możecie sobie zafundować, jakie macie możliwości do tego. Niektóre z Was, strzelce, zrobią coś, o czym zawsze marzyły. No właśnie, nie wiem, na przykład jazda konna i sobie na tym urlopie to zafundujecie, oboje z tą drugą osobą. Znajdziecie coś takiego, co zawsze, nie wiem, na przykład nurkowanie, tak, w Egipcie. To wygenerujecie środki na to i pójdziecie nurkować. Także szukajcie czegoś takiego, bo to Wam bardzo fajnie ułatwi spędzenie razem urlopu. Jeżeli... Aha, przejdźmy tak do życia romantycznego. Pary.
Tak jak mówiłam, Strzelce, miesiąc sierpień będzie dla Was ważny pod kątem finansów i pary będziecie myślały o tym, że co możemy zrobić, to się fantastycznie łączy z siódemką pentakli, co możemy takiego zrobić, żeby gromadzić więcej, albo właśnie jak zaoszczędzić, albo może podjąć dodatkową pracę, albo może rozejrzeć się o jakimś innym sposobie zarabiania pieniędzy, szukania ich. I będziecie w parach o tym myśleć. Część z Was może się zastanawiać, jeżeli macie dzieci, na ile pieniędzy wydacie na dzieci. Albo do jakich szkół będziecie chcieli posłać swoje dziecko, czy do prywatnej szkoły płatnej, czy do prywatnego przedszkola płatnego, czy do państwowego, albo z jakim zasięgiem, no, jaka to szkoła, nie wiem, muzyczna, sportowa jakaś, i będziecie rozkminiać też na ten temat. Część jeszcze z Was w parach może się zacząć zastanawiać nad tym, czy nie mieć albo pierwszego dziecka, albo kolejnego dziecka. Możecie na ten temat rozmawiać. Będziecie się omawiać sprawy takie, czy damy sobie radę finansowo i życiowo, jeżeli kolejne dziecko przyjdzie na świat, albo pierwsze dziecko przyjdzie na świat, ale może się u niektórych z par pojawić taki temat po prostu macierzyństwa, tacierzyństwa. Fajnie. Więc niektórzy jeszcze w sierpniu będą mieli, może nie tyle, bo to są emocje i uczucia ogólne, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, będą bardzo dużo emocji i czasu też poświęcali swojemu dziecku, jeżeli już je macie. To też taki fajny rodzaj skupienia. Tak? Pary, które są, na przykład nie mieszkają ze sobą, ale są w parze, możecie podjąć decyzję o tym i dobry moment na to, że zamieszkajmy razem i tylko jest właśnie u kogo, gdzie, jak, za ile i też te kwestie finansowe będą jakby nowy, wejdziecie na nowy poziom funkcjonowania. Czy ci, co się chcą oświadczać, też dobry moment. Też śmiało. Tu bym spokojnie z tym pierścionkiem zasuwała do tej drugiej osoby. <laughs> Bo zostaniecie przyjęci. Czy jeszcze coś w parach?
To chyba takie najważniejsze rzeczy. Single. Single, singielki. Będziecie dobrze nastawione i będziecie się zastanawiać, co mogę zrobić przy dwójce kielichów, żeby mieć tą drugą połówkę. Tak zwaną drugą połówkę, tak? Pamiętamy, wszyscy jesteśmy pełni i nie trzeba nas dopełniać, tylko fajnie by było dzielić z kimś życie i iść w tym samym kierunku. I single będziecie mocno się zastanawiać, co mogę zrobić, rozkminiać to, albo dlaczego jestem sama i jak mogę to zmienić, albo właśnie co zrobić, aby spotkać ukochaną osobę czy ukochanego. Przy dwójce kielichów macie szansę na romans, albo właśnie nawet na spotkanie tej drugiej osoby, tylko nie siedźcie i nie myślcie i nie rozżalajcie się nad tym, że Boże, jestem sama, już nigdy, albo jestem stara, stary i już nikt mnie nie zechce. No to nie przy tej karcie, ale przy tej tak. Skreślamy to. Nie widzimy, <laughs> skupiamy się. Mam duże doświadczenie, jestem dojrzała, dojrzały, wiem, czego chcę od mojego przyszłego partnera i wiem, kogo szukam. Może tak. I to jest dobra droga. I wtedy istnieje bardzo duża szansa na to, aby tego partnera swojego spotkać. Bo jeszcze jest czego nie robić. Jeżeli będziesz, jestem zmęczony randkowaniem i te portale i społecznościowe, i portale randkowe są takie durne i takie głupie i tam nic się nie dzieje i nie ma nic ciekawego, żadnej ciekawej osoby tam nie spotkałem, nie spotkałam, to się nie uda. Pamiętajcie, że na portalach randkowych jest wszystko. To jest, wyobraźcie sobie, że to jest jezioro, w którym jest wszystko w tym jeziorze. I stare kapcie, i puste butelki, i jakieś zmiażdżone puszki od piwa, i stare opony, ale są też i szczupaki, i leszcze, i naprawdę samo dobro. To trzeba trochę się postarać, żeby odpowiednią osobę dla siebie znaleźć. Ona istnieje. Dobra, dobra wiadomość dla Ciebie, Strzelcu. Ta osoba istnieje. I w sierpniu przy pracy z entuzjazmem duża możliwość, że ją odnajdziesz. O? Fajna perspektywa. Mnie by się bardzo podobała. Tylko zacznij. Nie bój się. A jeżeli coś Cię hamuje, to sobie się pozastanawiaj, czego Ty się boisz. Może się boisz bliskości, może się boisz, że znowu nie wyjdzie, może się boisz, że No czego? No to nie wyjdzie. To spróbujesz jeszcze raz. <laughs> Prawda? Więcej entuzjazmu, kochane strzelce, zwłaszcza, że Wam go nie brakuje i dobry dla Was miesiąc na poszukiwanie miłości, na odnajdywanie w fajnej atmosferze. Jedziesz na urlop, skup się na tym, w jakim fajnym gronie jesteś, w jakim pięknym miejscu jesteś. Cały czas nie skupiaj się na negatywach, co się nie udało, co jest niefajnego, tylko skupiaj się na tym, jakie masz szanse i możliwości. Super. Tak zawsze powtarzam, jak robię czytania dla innych osób, że my ludzie mamy cudowną moc tego, aby się nauczyć dobrze żyć. Żyć w poczuciu zadowolenia, w poczuciu spełnienia. Do tego trzeba trochę odwagi, trochę samodyscypliny i trochę uświadomienia sobie, czego ja naprawdę chcę, czego ja naprawdę pragnę. Czy to moje dotychczasowe życie jest takie, bo... I będziecie się zastanawiać nad tym, dlaczego mam tak, jak mam, ale możecie się skupić na tym, mam tak, co mogę zrobić, żebym miał tak, <laughs> żeby być w dwójce kielichów. Wspaniale. I z tym przesłaniem, strzelce, Was zostawiam. Życzę wspaniałego sierpnia. Pamiętajcie, a jeszcze zachęcam, żebyście sobie obejrzeli, jaki znak zodiaku macie w ascendencie i planetach osobistych. Link do obliczenia tego ascendentu będzie w opisie filmu. Wspierajcie mnie proszę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, mówcie znajomym, że jest taki fajny kanał Zapytaj Tarota, który nie jest tylko kanałem wróżbiarskim. Ja Tarota traktuję jako fajne narzędzie do kluczy do szczęścia. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego, pięknego sierpnia, pełnego miłości. Pa! Pa!